Oglądamy Frytooxa, pozdro YouTube oczywiście. Jak potoczyły się kariery legendarnego składu N I P-u po rozpadzie drużyny. No i zobaczmy, no to jest naprawdę no świetna historia, żeby takie coś obejrzeć. Jeszcze u pana Frytooxa, to już super. No bo jednak Get Right to naprawdę, no to był wybitny rifler, nie? Wybitny. Można powiedzieć, że no za swojego prime'u to napierdolał każdego, nie? Napierdolał każdego, on takie rzeczy robił, tak mocny w klaczach. No szef po prostu.
Legendarny skład N I P-u jest jedną z najlepszych drużyn w historii C S A, jak nie najlepszą.
No, tak jest.
sześćdziesiąt wygranych meczy z rzędu na lanie, osiemdziesiąt siedem wygranych map z rzędu,
Hmm. Tylko pamiętajmy, że to osiem, osiemdziesiąt siedem map wygranych z rzędu i te sześćdziesiąt na line to jest naprawdę imponująca liczba, ale no to były też mecze B O jeden, wiecie, nie było aż tyle B O trójek wtedy, połowa było B O jeden, połowa B O trzy, ale to i tak dobry wynik, nie? No kur-, ciężko było pobić komukolwiek taki wynik i nie wiem, czy kiedykolwiek się uda komuś to pobić, nie? Myślałem, że Vitality może da radę, no ale kurwa, no nie, nie teraz, no nie ma szans.
pięć finałów Majora pod rząd i naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo wygranych turniejów.
No. Pięć finałów Majora pod rząd.
A tego wszystkiego dokonała piątka graczy, czyli Fifflaren, Friberg, Xizt, GeT_RiGhT i Forest.
I jeden Major tylko wygrany. No.
A dziś sobie pogadamy o tym, jak potoczyły się kariery tych graczy po odejściu z N I P-u.
No.
A zaczniemy sobie od Fifflarena, czyli gracza, który odszedł z N I P-u jako pierwszy.
No. Ale Fifflaren, jak odszedł z drużyny, bo to nie oni go wyrzucili w ogóle. On sam chciał, powiedział, że no nie idzie w C S A, już nie czuje się na tyle mocny, ale jak on odszedł, to N I P już nie było tą samą drużyną, bo on robił przestrzeń za-, zawodnikom N I P-u. On zajmował pozycję i bardzo dobrze to robił. Nawet jak miał ten rating jeden zero, tak, czyli zero dziewięćdziesiąt pięć, to on i tak robił tyle na mapie, tyle info zbierał, był second callerem, że jak on odszedł, no to to nie była cała drużyna już. Wiecie, no niby brali lepszych zawodników, ale były... Psycha siadła, też mi się wydaje, że mu psycha siadła, no. To były już problemy, było widać, że nie ma tego teamplayu dobrego. No N I P jednak potrzebował takiej osoby w drużynie, nie?
Na Fifflarena zawsze był ogromny hejt, no przez to jak grał, no bo w C S-ie Go Fifflaren nie był już tak dobry jak był w Source, ale też robił dużo niewidocznej roboty, której na mapie nie było aż tak widać, ani po statystykach.
No, w Source był też szefem. No.
No i później jak Fifflaren odszedł z N I P-u, a tak jak mówiłem, odszedł jako pierwszy już pod koniec dwa tysiące czternastego roku i zakończył karierę, więc w C S G O sobie za długo nie pograł.
Był świetnym supportem przede wszystkim.
Po zakończeniu kariery jako profesjonalny gracz zaczął pracować jako komentator i analityk na turniejach i komentował naprawdę wiele turniejów.
Mhm. Mhm. No, ogólnie, ale jako komentator i analityk bardzo fajnie się sprawdzał w tej roli. Naprawdę świetnie to wyglądało. No szkoda, że teraz już, chociaż nie wiem, może jeszcze gdzieś wystąpił w ostatnich latach jako analityk, ja już nie pamiętam w sumie, bo tak nie oglądałem za bardzo tych głównych streamów C S A. Zazwyczaj tam oglądałem u Izaka, czy tam u kogo innego w po-, z Polski.
Więc też nie pamiętam ogólnie, czy komentował coś, czy nie. No zobaczymy, ale zobacz jaka tabela w ogóle też ta stara. Mi się podoba ta tabela, fajnie wygląda taka. Chociaż no te czarne akcenty z lewej strony to średnio mi się podobają. Ale fajnie by było, gdyby tej, w tych tabelach nowych zrobili na przykład logo drużyn, nie? Jak grają drużyny, żeby tam logo było, żeby fajnie było widać to. Melduneczek widzowie, wbijajcie na stronę g four skins kropka com. Moim kodem HYPERRO macie pięć procent więcej do depozytu przy wpłatach oraz dla nowych użytkowników skrzyneczkę darmową Milspec i tam może wam wypaść bardzo fajny skinek, a jak za darmo, no to trzeba korzystać. Macie tutaj też wiele form płatności, możecie płacić bliczkiem, przelewami dwadzieścia cztery, kartą, PaySafeCardem, PayPalem, możecie nawet płacić w skinach. Na stronie możesz otwierać skrzynki, brać udział w bitwach między graczami, zawierać kontrakty oraz uczestniczyć w eventach. Oczywiście to nie wszystko, bo możesz także korzystać z dziennego bonusu oraz ze skrzyń bonusowych. Więc wchodźcie na stronę G four Skins, nie zapomnijcie o moim kodziku HYPERRO przez dwa ry i zapraszam do dalszej części materiału.
Jak sobie teraz patrzę, no to właśnie tam zaraz po zakończeniu kariery, ten dwa tysiące piętnasty i tak dalej, pojawiał się naprawdę bardzo często.
Mhm.
Już nawet w dwa tysiące czternastym komentował zimowego Majora. No szybko udało mu się wkręcić.
Ogólnie nazwy sponsorów w nikach, no mieli wtedy, bo było to nie, nie dość, że popularne, tak? Bo ludzie widzieli, jaki sponsor ma drużyna, te właśnie sponsorzy w nikach, ja teraz tutaj powiedziałeś, ale w tym momencie ludzie też by mieli to, tylko eventy tego zabraniają po prostu, bo różne eventy mają różnych sponsorów i to koliduje i dlatego nie możesz tego mieć. Wiecie, o co chodzi.
Ale później z każdym rokiem komentował już coraz mniej, a ostatnio mogliśmy go zobaczyć, wielki powrót Fifflarena jako komentatora na Majorze w Kopenhadze w zeszłym roku, bo tak miał dosyć długą przerwę od komentowania, no bo tam już potem w dwa tysiące szesnastym, no to w siedemnastym już mało, osiemnastym też i potem w dwudziestym pierwszym skończył komentować i wrócił właśnie na jeden turniej na Majora w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
No. Okej, no. No ja komentowałem sam ten mecz, to też nie pamiętałem.
Ale to nie jest jedyne, co Fifflaren robił, bo imał się różnych zajęć. Warto sobie
No to jest najlepszy sponsorik. Jeśli masz w niku, to jest dobry sponsorik, nie? Dla każdego sponsora, nie? Jeśli masz w organizacji. Jeśli w niku masz napisanego sponsora, nie?
wspomnieć o tym, że nawet próbował swoich sił jako trener, mianowicie jako trener w Dignitas. Dignitas, o którym dzisiaj będzie sporo, bo w Dignitas utworzyła się formacja bliźniacza do właśnie N I P u z dwa tysiące czternastego roku, bo była tam cała piątka graczy plus Hallzerk, a Fifflaren był jako trener.
Mm. A no był coachem przez chwilę, ja nie pamiętam nawet, że on był coachem.
Co prawda trenerem był zaledwie pół roku, ale zawsze coś.
No.
Ale Fifflaren nie był związany z Dignitas tylko jako trener, ponieważ był jeszcze wiceprezesem w Dignitas.
Kurwa. Mhm.
Pierw był jako coach i jako menadżer, a później został mianowany na wiceprezesa organizacji, więc no posada już niczego sobie.
Okej.
I w tym Dignitas siedział aż do sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po czym chyba nawet Dignitas się zamknęło.
Okej.
Nie wiem, czy Dignitas mają obecnie jakiś skład, wątpię. Tak, nie mają żadnego składu i zdisbandowali się w dwudziestym drugim roku, w maju, więc niedługo później też Fifflaren z Dignitas odszedł.
Mhm. No.
Dzisiaj Fifflaren ma inną organizację, swoją, jak sam pisze, jest C E O i C E O founderem. I
Ej, ale wam powiem, że te mecze Very Games N I P to były k***a, takie pojedynki. Kenny, R P K, Existence, N B K, Classic Nathan to jest N B K, Smith, kur... oni się tak prali zawsze, kto wygra turniej. Były czasami bliskie te mecze N I P-u z Very Gamesem, no ale się napili także szok, nie? Bardzo fajne te spotkania były.
Ta organizacja się nazywa D U J I D, strasznie trudna nazwa, ale w każdym bądź razie jest to organizacja, która głównie siedzi w LoLu, ale też w Valorancie i paru innych tytułach.
No, szlagier taki. Mhm. Mhm.
Nie jest to jakaś duża organizacja, ale zawsze coś. Fifflaren też ma swoje konto na Twitchu, ale no na Twitchu nie streamował od jedenastu lat, więc no jako streamer raczej się nie odnalazł, na to wychodzi.
<laughs>
No i jakoś sobie Fifflaren poradził po tym odejściu z N I P-u.
Mhm.
Pewnie to nie jedyne rzeczy, którymi się zajmuje. Próbowałem jego Instagrama znaleźć, ale mi się nie udało. Jest, nie jest to takie proste zadanie, wbrew pozorom. Obecnie zweryfikować.
Ja nawet nie wiem, jaki miał, jaki ma Instagram.
Następny będzie Friberg, który odszedł jako drugi z tej złotej piątki, ale dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy już zresztą cały skład powoli się sypał.
Mhm. Ogólnie Friberg na przykład w Source nie był tak mocny, nie? Był w miarę okej graczem, ale Fifflaren był o wiele lepszy od niego, nie? W Source. W Source Fifflaren był o wiele lepszy od niego, ale Friberg no był takim średnim zawodnikiem.
Mariusz Wolny podarował pięć złotych, dziadzie weź się do roboty, a nie tylko te gry.
Będę grał, no niestety ojcze, będę grał. Dzięki za piątkę, fajnie, że wspierasz str- transmisję. No i Friberg ogólnie C S G O, no rozwinął skrzydła, no jakby nie patrzy, był, no jak to się mówiło, królem banana na Inferno i też w klaczach był mocny. On w kla- takie klacze na Get Right. Get Right był mocny i Friberg. No była dwójka zawodników, którzy kur-, no takie rzeczy wygrywała, że szok, nie? Ja byłem pod wrażeniem.
Friberg próbował w różnych drużynach, po odejściu z N I P-u dołączył do Optic i no nie szło mu najlepiej, ale też nie szło jakoś źle. Optic to chyba wtedy było takie tier dwa, można powiedzieć.
Mhm.
Tutaj widzę, że na paru turniejach tier jeden doszli nawet do ćwierćfinałów i tak dalej, więc nie szło mu źle w tym Optic, ale też nie szło najwybitniej. No i też nie grał tam jakoś długo, bo, bo zaledwie dwa miesiące.
No. No tam chuj grał.
Udało im się zakwalifikować na Majora, więc Friberg bardzo szybko odszedł z Optic.
Ale ogólnie te Optic ten no chuj grał, bo skład był też taki, no nie wiem, dla mnie to nie mogło się udać, nie? Ten skład, no nie mógł się udać ten skład Optic wtedy.
No i też nie szło mu tam najlepiej, bo miał zero dziewięćdziesiąt siedem rating. Nie wiem, czy on już wtedy był Eaglem.
No.
Wiem, że Friberg przeszedł na Eagla w późniejszym czasie, ale ciężko mi stwierdzić dokładnie kiedy.
Chyba wtedy nie był Eaglem jeszcze.
Możliwe, że już wtedy Eaglował, więc na ten rating też nie ma co aż tak patrzeć.
W połowie drużyny jakoś chyba.
Następnie Friberg trafił do Heroic, w którym posiedział no już znacznie dłużej, bo prawie całe dwa lata. Doszedł tam w dwa tysiące osiemnastym roku, no i Heroic wtedy, czy było mocną drużyną?
Mhm.
No też tak bardziej tier dwa bym powiedział.
No tak średnio.
Tier jeden z pewnością to nie było, chociaż udało im się wygrać na przykład Games Clash Masters, gdzie zgarnęli pięćdziesiąt koła dolarów i wygrali na Kinguin, to jest dwa tysiące osiemnasty, czyli Kinguin z Tazem wtedy jeszcze, ale no na Majora również nie udało się zakwalifikować, niestety.
Na Kinguin, kurwa.
Ani w dwa tysiące osiemnastym, ani w dwa tysiące dziewiętnastym żadnego Majora nie zaliczyli.
Okej.
I też ten okres no nie był jakiś najlepszy, no niestety.
Mhm.
zero dziewięćdziesiąt dziewięć rating, więc nieco lepiej, ale tak jak mówię, wtedy już najprawdopodobniej iglował. Chociaż
Znaczy nie no, Friberg On potrzebował mieć dobrą ekipę, żeby on dobrze grał, nie? No on nie był zawodnikiem, który by ciągnął zespół do wygranej, żeby on naprawdę był star playerem. No to nigdy nie był taki zawodnik. On musiał mieć naprawdę dobrą ekipę, dobrze rozumie, rozumiejącą się, żeby no on też nawalał, nie? No niestety, no taki to był player, no i wyszło jak wyszło, nie?
Chociaż no pewności oczywiście nie mam. Na pewno boli fakt, że nie udało się na żadnego Majora pojechać.
Mariusz, Hiper, wolny podarował pięć złotych, synku, wpadnij w weekend, indyczek już jest z pierzu obdzierany, będzie rosołek dobry i dobre sznycelki z ziemniaczkami.
Tym
Lubię oglądać, jak mój synek tutaj wyjaśnia tiktakowców i innych znawców.
Ja pierdolę. Ale dzięki, ale nie wpadnę, no. Nie będę ci żarcia podpierdalał. Sam wpierdalaj, no.
bardziej że te drużyny jakieś okropne nie były, więc no jak najbardziej szanse były. Bo jak tak patrzę, no to jak grał sobie w Optic, no to Optic w piku było na jedenastym miejscu ze Fribergiem, a Heroic w piku było na dwunastym miejscu, więc no te drużyny jak najbardziej na Majora się kwalifikowały, tym bardziej, że wtedy na Majora już jeździły dwadzieścia cztery teamy, a nie szesnaście, tak jak kiedyś za starych czasów.
No. Też nie ma tragedii, no. Mhm.
No i później po przygodzie w Heroic Friberg dołączył do Dignitas, gdzie odtworzyli właśnie stary skład N I P-u, gdzie właśnie Fifflaren był trenerem.
Okej.
No i no ta gierka też nie układała się <laughs> najlepiej w tym Dignitas.
Mhm.
W Dignitas szło mu zdecydowanie najgorzej, a też przesiedział tam dwa lata.
Znaczy no kurwa, ten stary skład, bo tam no zrobili Freiberg, Forest, Get Right, Exist chyba, tak? No ale ten skład no, no nie działał za dobrze, nie? No nie, za, nie działał za dobrze. No on już tam, no wiecie, no kurwa, już starzy byli, nie? No to już nie mogło się tam jakoś super udać. Mieli tam jakiś przebłysk i byli drużyną tier dwa, no taką tier dwa, ale no na tier jeden to już bez szans, no kurwa. No to już y, stare dziady były, nie? Wszystkie.
A niestety przez te dwa lata totalnie nic większego nie udało się zdobyć.
No.
No i też w rankingu byli maksymalnie na dwudziestym drugim miejscu, więc było to już takie bardziej niskie tier dwa, niżeli jakaś drużyna aspirująca do tier jeden.
No, tier dwa, no.
Po Dignitas Friberg zakończył karierę. Nie był jakiś mega stary, bo teraz patrzę, że on ma tylko trzydzieści trzy lata.
Mhm.
Szczerze myślę, że on jest dużo starszy, a skoro zakończył w dwudziestym drugim, no to miał tylko trzydzieści lat, więc można powiedzieć, że dosyć wcześnie zakończył karierę, tym bardziej, że był iglem już w późniejszym okresie.
Tylko, kurwa. Stary dziad już.
Po zakończeniu kariery jako gracz Friberg zaczął komentować mecze oraz streamować.
Mhm.
Jako komentator jest aktywny do dzisiaj i nawet Majora w Austin komentował, ale nie jestem pewien, czy był na turnieju jako komentator, czy u siebie na streamie, bo Friberg również streamuje na Twitchu, ma trzysta tysięcy obserwujących, więc nie mało i streamuje w miarę regularnie, bo tak średnio z miesiąca, no to ma jakieś takie osiemdziesiąt godzin.
Okej. U siebie chyba, no. Adolf jak wiedzie, to chuj.
Nie jest to dużo jak na full-time streamera, ale też nie jest to mało, praktycznie w każdym tygodniu się odpala.
No, w miarę okej, no.
No ale średnią widzów ma na poziomie sto pięćdziesiąt, więc no nie jest to za dużo.
Ale zobaczcie, jak, w jaką stronę to poszło, że Freiberg nie ma dużo widzów, Getright też nie ma dużo widzów, jak streamuje, Forest ma, nie? I Olof tam ci zawodnicy, ale no jednak ci zawodnicy, no tak nie, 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 nie wiem, czemu Getray w ogóle tak mało widzów ma, to mnie zastanawia ogólnie, to mnie zastanawia. Ale Getray to też troszkę zamula ogólnie, nie? Ty, na tych streamach. Getray ma depresję, no, no możliwe, no. On był też, Getray był mocno chory też, on chyba miał, Getray chyba ma chorobę Crohna, nie? O ile wiem. Jak grał w C S A nawet. Ej, ja sobie w ogóle nie wyobrażam, jak można grać tak dobrze przez tyle k***a lat i mieć chorobę Crohna, nie, stary?
Hello there.
Dla mnie to jest fenomen i trzeba kurwa tak pochwalić takiego zawodnika, że z chorobą Crohna w ogóle grać w C S A to jest dla mnie nie, kurwa hit jakiś, nie? To jest tak ciężka choroba, że to jest hit, jelit, nie?
Ale pewnie jakby komentował jakiś turniej u siebie na streamie, to by ta liczba podskoczyła. Chociaż ja tak patrzę, tutaj jak był ten okres majorowy, no to no tak, to w piku miał dwa dwieście wtedy, więc możliwe, że tego majora komentował u siebie na kanale.
Mhm.
No i kariera Friberga potoczyła się tak, bym powiedział, dosyć typowo, jak na byłego profesjonalnego gracza. Coś tam sobie pograł, w innych teamach próbował, nie wychodziło to, ostatecznie przyszedł sobie na streamera i komentatora i jakoś sobie radzi. Następny na naszej liście jest Xizt, czyli game leader tamtego N I P-u.
No. No, dobry.
On akurat sobie poradził chyba najlepiej z nich wszystkich, tak stricte esportowo, bo po odejściu z N I P-u Xizt miał mały epizod w FaZe, gdzie chyba Olofa wtedy zastępował, bo Olof miał operację nadgarstka.
Dobry zawodnik, fuj. On teraz jest coachem, nie? Przecież.
Chyba tak to było, nie jestem teraz do końca pewny, ale wydaje mi się, że Olofa wtedy zastępował. No i udało mu się wygrać I E M A w Sydney wtedy
No. No ale Ko-, Coralgol, ale Furlan to jest taki. Furlan to jak grał w teamie, to nawet nic nie mówił, wiesz. On taki cichy, cichy gość, nie?
razem z FaZe i to jeszcze pokonali Astralis i to trzy zero w finale, więc jest jedynym graczem, któremu udało się zdobyć jakieś trofeum poza N I P-em.
No, on jako gracz, nie? Z coacha.
Później po tym bardzo krótkim epizodzie w FaZe poszedł do Fnatic, z którym też grał naprawdę solidnie, bo Fnatic było wtedy tier jeden drużyną ciągle i regularnie jeździli na największe lany i potrafili na nich coś niecoś ugrać.
Mhm. Mhm. Kurwa, on grał w Fnatic Xizt? On grał kurwa Fnatic? Ty no grał. Ej, ja, ja nawet nie pamiętałem, że... Ja myślałem, że on był face przez chwilę, bo on, on przez chwilę był tym face, jako stand-in i potem od razu Dignitas grał. Kurwa, ej, mi tak wyleciało to z głowy, że on grał w Fnatic, że to jest kurwa szok. Ej, no wyleciało mi z głowy. Cream, Twist, Brolan, J W, Xizt. Kurwa. Wyleciało mi to z głowy, stary. Naprawdę. No ale okej, no. No wyleciało mi to z głowy kompletnie.
Udało im się wygrać taki jakiś mniejszy turniej od P G L-a, do tego pojechali na Majora w Londynie, ciągle dochodzili do jakichś ćwierćfinałów i tak dalej na największych turniejach.
Ale okej, dwa lata.
Potem w następnym roku, bo to było w dwa tysiące osiemnastym, w dwa tysiące dziewiętnastym dalej siedział w, oczywiście w Fnatic i pojechali na kolejnego Majora, zajęli
Ale Cobble to fajna mapka była. Ale zobaczcie, jaki Cobble był też wtedy. Kurwa. Zobaczcie, bo to stary Cobble. Zobaczcie, co tu się dzieje, kurwa.
Tu jest przejście, przecież tu kurwa była ściana, nie? I wychodziłeś platformą, a tu normalnie na radarze, tu macie przejście, tu macie platformę, jak tu podskakuje Scream, zobacz jak to kurwa wygląda, stary, zobaczcie z tego powa. To jest jeszcze stary kobl, gdzie jeszcze nie był po przeróbkach. Kurwa, stary, nie pamiętam tego kobla w chuj, nie pamiętam, że taki on był.
Turniejach. Potem w następnym roku, bo to było w dwa tysiące osiemnastym, w dwa tysiące dziewiętnastym dalej siedział w, oczywiście w Fnatic i pojechali na kolejnego Majora, zajęli dwa drugie miejsca w Sydney
Mhm. Ja nie pamiętam, że Fiflaren grał tego kobla jeszcze i nie pamiętam już takich rzeczy.
i na StarLadderze, więc naprawdę Fnatic z Xistem wyglądało solidnie.
Takiego kobla.
Niestety żadnego takiego tier jeden trofeum nie udało się wygrać, no ale nie można powiedzieć, że radził sobie słabo, bo radził sobie naprawdę świetnie. Ciężko mi stwierdzić, jaką rolę pełnił, raczej Igla, bo Xist chyba całe, całe życie był Iglem i raczej w Fnatic również tym Iglem był, tak, tak mi się wydaje.
No był iglem, był, był, no.
Jak tak patrzę na ten skład tamtego Fnatic, no to zdecydowanie był Iglem, no bo J W na pewno wtedy nie byłby
Był iglem cały czas, no. Tylko Xist był takim iglem, że oni opierali swoją grę mniej na taktykach, tylko właśnie na takim, na takiej kontroli mapy, gdzieś wyciąganiu fraga, podejście gdzieś razem, no po prostu oni bardzo mało taktyk mieli, nie? Ale to była taka poukładana gra, taka ca-, co rundę default prawie grali. To była drużyna, która co rundę grała default, albo mieli szybki default, albo wolny. I to wszystko. I grali cały czas tak samo i potrafili wygrywać, nie? W tym Nipie, wcześniej też we Fnatic też, jak teraz sobie przypominam, jak mi to wyleciało z głowy, no to oni po prostu mieli, on miał taki styl gry i on tak kolował, no ale też musiał mieć dobrą drużynę, dobrą ekipę do tego, bo jeśli masz takim stylem gry możesz grać tylko wtedy, jeśli masz dobrze drużynę, drużynę komunikującą się, jeśli masz dwóch, trzech zawodników, którzy się komunikują, to takim stylem nie możesz grać, bo to jest, bo typy no nie ogarną, no. Igl musi wtedy dużo informacji od ciebie brać z całej drużyny, muszą mówić, co się dzieje na mapie, żeby on mógł podjąć y, trafną decyzję, no nie? A jeśli masz typów, którzy mało mówią i ty musisz ich prowadzić za rękę, no to ten styl to kompletnie się nie nadaje do tego.
nie był, Krimz tym bardziej, Brollan tak samo, Twist też raczej nie, więc no pozostaje tylko Xist, który mógł być tym Iglem, bo Flush już nie było.
Nie powstała jeszcze Akademia Phantom.
No i Fnatic pod jego dowództwem radziło sobie naprawdę nieźle.
Widzę, że skanu, kurwa, wklejasz to i wklejasz.
Później poszedł oczywiście do Dignitas z całą resztą bandy, gdzie, no tak jak już mówiłem wcześniej, radzili sobie bardzo przeciętnie, no i on też ten Dignitas długo nie posiedział, bo zaledwie pół roku.
Mhm.
Później Xist postanowił zostać coachem i jako coach radził sobie naprawdę nieźle.
No.
Zaczynał jako coach w Heroic, czyli naprawdę no solidnej drużynie na tamte czasy, bo to było to Heroic z Kadianem, Jabim i Stavnem i T S S-em, więc skład naprawdę solidny.
No, on heroik właśnie, no. A te postacie chujowo biegały, nie?
I na start jego pierwszym turniejem był P G L Major Stockholm, czyli pierwszy popandemiczny Major, gdzie szli do samego półfinału.
Tak drewnianie.
Później kolejne bardzo solidne wyniki i kolejny ćwierćfinał na Majorze. Potem wygrana na Pinnacle Cup. Muszę sprawdzić, czy za to jest trofeum, bo nie jestem pewien, czy za to dostali trofeum, a wydaje mi się, że powinni.
Mhm. Chyba, chyba jest, chyba jest, no.
Tak, dostali za to trofeum i później jeszcze udało się trofeum zdobyć na dwóch blastach, na
Jest za to. Bo to chyba też trofeum liczy się od jakiejś puli nagród, to też jakoś tak wygląda, nie?
Premier Fall Final i na Spring Final, no w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim.
I od, y, i od tierów też.
Ale nie to jest najważniejsze, najważniejszy jest finał Majora, który miał razem z Heroic w Rio w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie przegrali na V P, gdy grali pod nazwą Outsiders, wszyscy wiemy dlaczego.
Mhm.
I
Ale kurwa, w ogóle to też jest, że tego Lana wygrało V P, tego Majora, to dla mnie to jest jakiś fenomen jebany, nie? Dla mnie to jest taki fenomen, że tego Lana wygrało Outsider, że kurwa nieporozumienie, nie? Nikt na nich nie stawiał w ogóle, kurwa. Każdy miał ich w chuj, nie? Wtedy.
te wyniki Exista wyglądały naprawdę solidnie. Później w dwa tysiące dwudziestym trzecim nieco obniżyli loty, ale wciąż byli naprawdę bardzo dobrą drużyną.
Ale mądry gość to jest, nie?
Finał na I E M Rio, gdzie przegrali na Vitality.
Se.
Półfinał na Majorze, gdzie przegrali na Gamer Legion ze Siuchem.
Ale dzięki za piątkę.
No i właśnie wygrany Spring Final na Blaście. Więc te wyniki dalej wyglądały naprawdę bardzo solidnie Heroic pod okiem Exista. Później jednak niestety skład się rozpadł, no bo Kadiana z Heroic, Jabi Stawn, a potem sami odeszli do Astralis, tak to dokładnie było.
Wydało się, wydało się.
No i później również Exist odszedł i wrócił do domu, czyli do N I P-u jako trener.
Miał, miał tam nikt nie mówić.
No i z N I P-em no już tak dobrze mu nie szło
No ale jak mogło pójść dobrze mu z Nipem, jak Exist, kurwa, to przecież on... Przecież tam kurwa, zmiana za zmianą była w Nipie, to tam nie da się kurwa dobrze grać, no. Stary. Teraz jest jedyny taki skład, gdzie no jest trochę dłużej, no nie? No to ten skład jeszcze z Kasperskim może coś tam pyknie. Chociaż ostatnio też jakoś no nie idzie im za dobrze, no mają te troszkę gorsze chwile, ale wcześniej no to kurwa co miesiąc to była zmiana w Nipie przecież. Dla mnie to jest nieporozumienie w takiej organizacji.
na tej trenerce. No ale też nie miał jakiegoś wybitnego składu, no nie oszukujmy się. Co prawda zajęli drugie miejsce na Yela Compass, gdzie przegrali na The Mongols, no ale też nie był to jakiś gigamocny turniej. No i N I P radził sobie bardzo średnio aż do dzisiejszego dnia, bo dzisiaj N I P jest już naprawdę bardzo solidną drużyną.
No.
Drugie miejsce na StarLadderze ostatnio zajęli i wygląda ta gierka coraz lepiej od nich i myślę, że z tym składem, który mają teraz, mają szansę, żeby wrócić do tier jeden.
No, w tym momencie, no.
Na razie są takim tier półtora, ale do tier jeden już niewiele im brakuje i myślę, że jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, żeby N I P wszedł do tier jeden.
No, ze Snappy, no Snappy też potrafi ustawić drużynę.
Więc jak widzicie, Exit sobie najlepiej poradził tak stricte sportowo, czy finansowo, nie mnie oceniać, ale tak e-sportowo, karierowo, no to poradził sobie zdecydowanie najlepiej, bo można powiedzieć, że po odejściu z N I P-u dalej był na tym najwyższym poziomie.
No finansowo na pewno też dobrze, nie?
Następny na naszej liście jest GeT_RiGhT, czyli jedna z największych legend N I P-u.
Krzysiu.
GeT_RiGhT miał ten problem, że cierpiał na dosyć przejebaną chorobę, czyli na chyba Crohna to się nazywała ta choroba, w każdym bądź razie no miał ogromne problemy ze sraniem i z bólami brzucha, przez co też nie mógł latać zbytnio na turnieje, a mimo to to robił.
No.
Mimo tej choroby był najlepszym graczem świata i jednym z najlepszych graczy w historii zresztą całego C S A.
Mhm.
W C S ie jeden sześć GeT_RiGhT był totalnym
To jest w chuj szacun, nie? Że on kurwa na takim poziomie latał na turnieje, cały czas poza domem był i kurwa mógł grać. Fenomen. To jest fenomen. Naprawdę. Fen- człowiek fenomen. W, w Graczy to by przestało grać, nie? Z takiego powodu, by nie mogło grać.
Kotem, potem w C S G O również był totalnym kotem, ale było widać, że im dłużej gra, tym po prostu jest mu ciężej, bo sukcesywnie z roku na rok grał coraz gorzej. A już w tym dwa tysiące osiemnastym, gdy N I P się sypał, no to GeT_RiGhT był cieniem samego siebie i absolutnie nie można powiedzieć, że to był już ten sam GeT_RiGhT, wręcz przeciwnie, wyglądała ta gierka po prostu bardzo słabo z jego strony.
Mhm. Mhm.
Ale mimo to się nie poddawał i grał dalej, niemal do samego końca legendarnego składu N I P-u.
No.
No w sumie to jak GeT_RiGhT kończył grę w N I P-ie, to był tylko Forest jeszcze w tym N I P-ie, oprócz GeT_RiGhTa z tego starego składu, ale
No tak. Szkoda, że Forest gdzieś w jakimś dobrym teamie nie zagrał, nie? Nawet mimo swojego wieku on dalej dobrze grał. Szkoda, że Foresta nigdzie ktoś nie łyknął do jakiegoś składu, takiego lepszego. Nad tym trochę ubolewam, że mógł gdzieś jeszcze się pokazać, bo naprawdę, nawet pomimo swojego wieku, to był trochę jak Rain, nie? Też napierdał. Titan co się stało? Zbankrutowali, no. Też y, jak ten Kukli okazał się haksem, no to sponsorzy uciekli od nich, no wiecie, no tam wszystko się rozjebało, nie? Przez Kukliego ogólnie. I organizacja się rozpierdala, nie?
no siedział tam naprawdę bardzo długo. No i później trafił do Dignitas, które, jak już wcześniej mówiłem, nie radziło sobie najlepiej i siedział tam równie długo co Exist, czyli pół roku.
No Forest dalej napierdala, tak, dalej jest dobry, no.
Później GeT_RiGhT postanowił przejść na emeryturę i zajął się streamowaniem. I GeT_RiGhT streamuje naprawdę sporo, bo tak średnio po sto trzydzieści godzin w miesiącu i odpala się niemal codziennie.
Mhm.
Na streamach oczywiście głównie gra w C S A i komentuje turnieje w C S ie też. Średnio ma trzysta widzów, czyli mało bym powiedział jak na taką legendę, no ale też nie jest to jakaś okropna liczba, na pewno ma z czego żyć.
No. Mhm. No.
No i na samym końcu wieloletni przyjaciel GeT_RiGhTa i jego duo, z którym grał naprawdę bardzo długo, bo GeT_RiGhT i Forest grali już w C S jeden sześć bardzo długo ze sobą, no i potem przez niemal całego C S A G O grali, grali razem ze sobą, więc z pewnością lubili ze sobą grać.
Myślałem, że będzie miał więcej. No, szef. Mhm.
Odszedł z N I P-u jako ostatni z tej piątki na początku dwa tysiące dwudziestego roku, no i poszedł gdzie? Oczywiście kurwa do Dignitas. Ale ten Dignitas siedział naprawdę długo, bo przez aż dwa lata, a mimo tego przez te dwa lata, no Dignitas zbyt wiele nie osiągnęło
Mhm. Nie no, Forest ogólnie też taka ikona. jeden sześć, C S G O, teraz C S dwa sobie streamuje, no naprawdę, no legenda. Żyjąca legenda.
i było raczej cały czas przeciętną drużyną. Forest słynął ze swojej stabilności i naprawdę na tle GeT_RiGhTa Forest starzał się bardzo dobrze, no ale Forest nie miał żadnej choroby, która by go ograniczała i Forest niemal przez całą karierę cały czas kręcił stiki.
Mhm. Pozdrawiam.
Nawet w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy miał już trzydzieści dwa albo trzydzieści trzy lata, dalej kręcił jeden dziesięć rating, <laughs> więc no starzał się naprawdę bardzo dobrze.
Mhm.
Dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miał jeden zero jeden rating, co dalej nie jest złym wynikiem, no a potem już zakończył karierę w-, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Ale Forest w ogóle przez tyle lat, na, grając na cały czas wysokim poziomie i on prezentował wysoki poziom sam. Forest nie, nigdy nie był takim zawodnikiem, że on kręcił piątkę, nie? Forest jak grał chuj, to miał jakieś tam piętnaście fragów czy coś, jak grał. To nie był zawodnik, który ci zassał.
zazwyczaj grał w miarę równo. Albo jakoś za, albo w miarę równo. Naprawdę zawsze można było na niego liczyć. Rzadko zdarzają się tacy zawodnicy. Akurat. I był za supportem, potrafił grać A W P też bardzo dobrze. To jest plus, że mógł być second sniperem. No na, dobry entry, w ogóle dobry entry też. No kurwa szef.
No i podobnie tak jak GeT_RiGhT postanowił zostać full-time streamerem, co idzie mu naprawdę niesamowicie, bo Forest streamuje tak po sto godzin w miesiącu, no i średnio ma na poziomie sześćset ludzi z ostatniego miesiąca, ale bywały momenty, gdzie tej średniej miał grubo powyżej tysiąca.
Trochę jak Dupreeh, tak można powiedzieć, no.
No i też jeśli chodzi tak stricte o rozpoznawalność, no to Forest zdecydowanie sobie poradził najlepiej.
Mhm. No.
No i na tym Twitchu trzyma się naprawdę bardzo stabilnie. Tak się prezentują historie wszystkich graczy legendarnego składu N I P u po rozwiązaniu legendarnego składu N I P u.
Świetny materiał od Frytooxa, jak zawsze.
Zrobiłem kiedyś taki odcinek o Fnatic, pamiętam, i to był w ogóle na początku tego kanału, to chyba był mój trzeci film na tym kanale z C S A, więc dawno temu i wrócimy chyba sobie do tej formy, bo fajnie tak sobie zobaczyć, jak się potoczyły takie kariery.
Mhm. Oglądaliśmy, o ile dobrze pamiętam. Powspominać.
Tyle na dzisiaj, widzimy się prawdopodobnie jutro i siemano.
Dajcie mu lajka i subika. I w opisie pod filmem będzie jego link.